Cześć, witam Was na moim takim otwieraniu paczki. Przyjechała ona ze sklepu wędkarskiego Jazgarz z Łańcuta. Wziąłem udział w konkursie. Za udział w konkursie otrzymałem taką paczkę. Jaki to był konkurs, będziecie mieli tam nisko w opisie. Zwlekając, zabieramy się za otwieranie tej paczki. No cóż, za czym otworzymy, to dajcie łapkę, dajcie subskrypcję na kanał. I zaczynamy otwierać.
This is the future. Evolution. This is the future. Evolution.
To jest Pri-, Sensas Prima Match trzysta sześćdziesiąt. Może ja pokażę. To jest dolna część Sensasa trzysta sześćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt Sensas. Koreczek, nie koreczek, pianka. Pianka, dosyć długi rękojeść. Patrz, oczka widać, że dozbrojone, bo są potrójne. Zobaczymy teraz drugą część. Dolny też dozbrojony, potrójny. Później już są pojedyncze. No i została szczytówka. Trochę nam wiaterek przeszkadza. Trzyczęściowy kij, Sensas, maczówka. Cóż, spróbujemy ją złożyć. Zobaczymy w całości. Z tego, co się zorientowałem po kiju, to jest długość trzysta sześćdziesiąt. Prima. Jest to wędka odległościowa. osiemnaście gram wyrzutu. No cóż mogę więcej powiedzieć. Trzyczęściowa, jak widać. Zobaczymy, jakie ma, można tak powiedzieć, troszeczkę ugięcie szczytówki. Parabolę. Po oparciu części kija. Nawet, nawet także. Myślę, że będzie fajnie się sprawdzać na łowisku.
To słowiczek.
Tak, raczej pod spławiczek. Można by było ją też może użyć jako bata. Takiego krótkiego bacika, nie? Też baty są trzymetrowe, cztero, siedmiu. Także taki można by było go użyć tego kija jako bat. Jako odległościówka, jako bata. Ale to Powiedzmy, że tak. Można by było ją trochę przekwalifikować. Chciałbym serdecznie podziękować sklepowi Jazgarz za tak fajny prezent. Będzie miły akurat na zakończenie tego roku, a fajnym takim gadżetem i prezentem będzie na rozpoczęcie nowego sezonu. Także serdecznie dziękuję również. Wzywam Was do sklepu Jazgarz. Tam Was zapraszam. Wpadujcie. Pamiętajcie o łapce, subskrypcji, komentarzu. No i cóż, widzimy się w przyszłym nowym roku. Siemaneczko.